Witajcie, dzisiaj pokażę Wam układ chłodzenia, który sobie zrobiłem do wiertarki stołowej W S piętnaście. Tak, może zacznę od zbiornika. Zbiornik, jaki wykorzystałem, to jest od kosiarki Dezamet, znaleziony na złomie. Tutaj dotoczyłem sobie taki koreczek ładny. Tu mam y, spustowy y, z wiertarki, tutaj leci tymi kanałami. On jest doprowadzony wężykiem do zbiornika. Tam mam taką rurkę zagiętą. Tutaj sobie dotoczyłem y, z takiego wentylka korek spustowy taki. Tym wężykiem sobie leci. Zastosowałem tutaj pompkę od spryskiwaczy od samochodu. Pompkę od spryskiwaczy od samochodu. No i wiertarka. Zasilacz A T X zasilają. Tak wygląda to od spodu. Ma tutaj odchłodzenie, włącznik główny. I Wam pokażę, jak to działa. Tak, ma płynną regulację obrotu. I tak to ładnie się chłodzi.